Barbara Górska, witam cię serdecznie, Basiu. Dobrze, że jesteś z nami, bo to, co się działo po poprzednim programie, rzeczywiście lawina telefonów, maili, informacji. Wszystko przekazaliśmy tobie. Wiem, że w firmie też dyskutowano na temat tego.
Tak, firma odnotowała wzmożony ruch, tak.
Mhm. Zacznijmy wobec tego od sprawy najistotniejszej, blokowanie kosztownych połączeń na 0700. Powiedziałaś tydzień temu bezpłatne i tak jest rzeczywiście.
Tak, z całą pewnością blokada numerów 0700, 0400 i 0300 to blokada bezpłatna. Tutaj z maili, jakie nadeszły od widzów, wynika, że niektórzy z Państwa pomimo zamówienia takiej bezpłatnej blokady, no, na rachunkach widzą taką odpłatność, tak, 3 zł plus VAT miesięcznie.
Tak. Tak.
Otóż jest to nieprawidłowość, powinni to zareklamować, chyba że jednocześnie zablokowali możliwość łączenia się z telefonami komórkowymi lub połączenia międzynarodowe.
Aha. Bo to wtedy już kosztuje.
One są odpłatne 3 zł plus VAT miesięcznie. Natomiast blokady połączeń 0700, 0400, 0300 są z całą pewnością nieodpłatne i Państwo macie prawo nie płacić za nie.
Kolejna sprawa, bardzo często ludzie mówią, że się dodzwaniają do was, że zgłaszają pewne sprawy, tylko nie ma reakcji. Jak to jest tak naprawdę?
No jeżeli chodzi o te blokady, bo <laughs> na nich dzisiaj chciałabym się skupić, to wywołało ogromne zainteresowanie widzów, to należy je zamawiać, podobnie jak zresztą inne usługi Telekomunikacji Polskiej, pod błękitną linią, pod bezpłatnym numerem telefonu 93 93, takim samym w całym kraju, czynnym 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Konsultant pod koniec tej rozmowy, w trakcie której ma obowiązek wprowadzić do systemu informatycznego takie zamówienie, ma również obowiązek podać numer tego zamówienia. Możemy ten numer zanotować, jeśli mamy jakąś obawę, że to nie odniesie skutku. Możemy również pisemnie taką rzecz zgłosić pod numer faksu 93 94.
No tak, bo to, co jest na piśmie, jest ważne. Powiedz, jak to jest.
No, zwłaszcza niektórzy klienci przywiązani są jakoś do innych form.
Ciągle takie przekonanie wśród ludzi, że bardzo ciężko jest negocjować z telekomunikacją sprawę błędnych rachunków. Czy jest szansa, że to się zmieni?
To znaczy w tej chwili zmieniły się przepisy i sytuacja wygląda tak, że reklamacja nierozpatrzona w ciągu 30 dni uznana jest za reklamację zasadną. Więc jest to zapis, który być może zabrzmi optymistycznie dla widzów, dla klientów Telekomunikacji Polskiej, prawda? Bo on jakby dyscyplinuje ten proces reklamowania.
Dyscyplinuje firmę.
Natomiast, no cóż, tutaj znowu polecam taką właśnie procedurę, by zgłaszać te reklamacje.
Pisemnie.
Tak, tak, jeśli taka wola.
Będzie na pewno mnóstwo jeszcze, tak, telefonów. Cały czas odbieramy od Państwa telefony w bardzo wielu sprawach, ale także ogromne poruszenie dotyczące tragedii, jaka spotkała mieszkańców Azji Południowo-Wschodniej. Przypominamy Państwu telefony na naszej stronie internetowej, wszystkie adresy tych instytucji, które służą pomocą.